Nasz program powstaje dzięki firmie Fanfaro, która jest producentem specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, przemysłowych i rolniczych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, zapraszam na test, recenzję samochodu, który stoi za mną. Cóż to takiego? Jest to Citroen C5X. Samochód produkowany od 2021 roku, jeżeli dobrze pamiętam, na pewno w Chinach i stamtąd do Europy sprowadzany. Jest to kwintesencja tego wszystkiego, co złe w koncernie Stellantis do końca 2024 roku, czyli do momentu, kiedy ustąpił Carlos Tavares ze stanowiska prezesa. Ten samochód w tej wersji, która stoi za mną, jest to hybryda. Silnik 1.6, benzyna 180 koni, do tego 100-konny silnik elektryczny, czy tam 110 koni. Hybryda typu plug-in, umożliwiająca przejechanie na samym prądzie około 50 km według danych producenta. I ten samochód w tej wersji 225 koni, niecałe 8 sekund do setki, kosztuje 250 tysięcy złotych. W takiej wersji wyposażenia jak ta, czyli w wersji Max, być może coś tutaj sobie można do tego samochodu jeszcze dokupić. I powiem Państwu, że jeszcze godzinę temu, jeszcze 40 minut temu byłem przekonany, że ten samochód nie wyjdzie z tej naszej dzisiejszej konfrontacji żywy. Dlatego, że to jest auto, którym nieprzyjemnie się jeździ dość często. To jest samochód, który ma pewne zalety i oczywiście o nich Państwu opowiem, no ale ma też sporo wad. Jest w skandaliczny sposób niedopracowany. I te 250 tysięcy złotych to jest jakaś totalnie abstrakcyjna cena. Co w takim razie stało się przed chwilą? Usiadłem do komputera i sprawdziłem, ile kosztują te samochody tak realnie i transakcyjnie, czy można je kupić. Tak w ogóle, <laughs> zanim Państwu tutaj zacznę o tym samochodzie opowiadać, to chciałem zobaczyć, jaka jest ich sytuacja rynkowa. No więc jakieś takie lekko uszkodzone egzemplarze, czy po prostu uszkodzone egzemplarze są bardzo tanie, prawdopodobnie też dlatego, że do tych samochodów nie ma zbyt dużo części. Natomiast fabrycznie nowe auta są na placach u dealerów Citroena z roku 2024, niewiele, są z roku 2023 i tak rewelacyjnie się sprzedają, że są nawet fabrycznie nowe samochody bez przebiegu z roku 2022, czyli tak naprawdę z początku produkcji. I mają 90 tysięcy rabatu. I 160 tysięcy złotych trzeba zapłacić za takiego Citroena C5X w tej wersji, która stoi za mną, czyli wypasionej pod korek, z wyświetlaczem przeziernym, ze szklanym dachem, z tą najmocniejszą hybrydą 225 koni, bo jest jeszcze słabsza hybryda, 180 koni, też plug-in, i jest jeszcze <laughs> silnik 1.2, już nie PureTech, chociaż ten PureTech też był łączony z automatyczną ośmiobiegową skrzynią, 1.2 130 koni, do auta, które ma 4,80 m długości i waży jakieś 1600 kg, <laughs> bardzo zabawne. Natomiast teraz jest tam hybryda 145 koni, czyli ta nowa konstrukcja, czyli ta nowsza konstrukcja oparta o silnik 1.2, 3 cylindry już z łańcuchem rozrządu. No, oczywiście z hybrydą. No, silnik, który już tutaj testowaliśmy wiele razy.
Więc ten samochód cennikowo z hybrydą 1.2 kosztuje 200 tysięcy, natomiast z hybrydą doładowywaną z gniazdka 225 koni kosztuje 250 tysięcy. Cennikowo. Natomiast 160 tysięcy bez żadnego problemu są jeszcze egzemplarze w Polsce, być może zarejestrowane, natomiast no fabrycznie nowe, bez przebiegu, tak? I to trochę zmienia spojrzenie na to auto, dlatego że za 250 tysięcy bardzo ciężko byłoby mi wybaczyć temu autu pewne niedoskonałości, mimo kilku zalet, o których zaraz Państwu opowiem. Natomiast ta cena, ona jest niezła, <laughs> 160 tysięcy. I zastanawiam się, czy tutaj już na pewne rzeczy nie można by było przymknąć oko. Ale myślę, że to sobie Państwo sami zdecydują. Ja być może też dojdę do jakichś mniej lub bardziej rozsądnych wniosków pod koniec. Ale zanim do tych wniosków przejdziemy, popatrzmy sobie na ten samochód i zorientujmy się, czy to jest w ogóle w miarę ładne. To jest Citroen C5X. Literka X ma świadczyć o tym, że jest to coś w rodzaju crossovera, czyli samochód, no, prawie SUV, chociaż tak naprawdę o tym, że to jest prawie SUV, świadczą tylko te plastikowe osłony błotników, bo to jest niskie auto, to jest szerokie auto, to jest długie auto i ono tak na pierwszy rzut oka przypomina, no, nawet nieuterenowione kombi, tak? Do Volvo XC70 czy do Audi A6 Allroad, którego nikt nie śmiałby czy 10 lat temu, czy nawet teraz nazwać crossoverami, no to mu jeszcze trochę daleko, jeżeli chodzi o te terenowe cechy. Natomiast tutaj ta litera X miała dawać nam takie poczucie, że kupujemy prawie SUV-a, czy raczej crossovera. Czy to jest zgrabna sylwetka? To znaczy tak i nie, dla mnie przynajmniej. Ona ma coś w sobie niewątpliwie, dlatego że to jest samochód narysowany no, w podobny sposób, jak narysowane są niektóre przepiękne auta, czyli jest to coś w rodzaju shooting brake'a, takie trochę usportowione kombi, powiedzmy. Ten przód dla mnie wygląda trochę jak taki przesadzony makijaż, tak jakby ktoś nie był w stanie się powstrzymać przed dorysowaniem kolejnych kresek. I też widać, że to jest tak sprzed 5 lat i chyba niekoniecznie pod europejski gust. Mamy tutaj pasek ze światłami do jazdy dziennej na samej górze. Tutaj mamy reflektor, tutaj mamy światła przeciwmgielne. Ten pasek to jest jeszcze taka stylizacja Citroen C4 Grand Picasso drugiej generacji, no czyli premiera 2013-2014 rok. Tamten pasek LEDowy jest bardzo, bardzo podobny. Reflektor zresztą też jest podobny. Trochę piano black, trochę jakichś satynowanych ozdób.
Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o ogumienie, żeby dwa razy nie latać. Auto jest, tak jak mówiłem, produkowane w Chinach, natomiast opony to są Michelin i to są opony z 19 roku? Tak, opony są z 2019 roku. Test nagrywam 12 czy 13 maja 2025 roku. 205 na 55 na 19. Opony z tyłu też są z 2019 roku. Samochód jest z 2023 roku, bo już to wcześniej sprawdziłem i trochę mnie to zdziwiło. Myślałem, że to jest nowe auto, a ono ma już 2 lata. Ten tył jest całkiem zgrabny. Znaczy, szczerze mówiąc, jakby ten samochód został pokazany z 7 lat temu albo z 8 lat temu, wtedy zresztą chyba pierwszy raz poznaliśmy wersję koncepcyjną tego chińskiego Citroena C5, no to tam było na czym oko zawiesić. Natomiast to się dość szybko zestarzało i jakoś, mam wrażenie, nie przetrwało tej konfrontacji z czasem. Chociaż jak zaczniemy się tej sylwetce przyglądać, to ona nie jest głupia. I tak można próbować zauważać tutaj jakieś takie fajniejsze pomysły, fajniejsze pociągnięcia ołówkiem na desce kreślarskiej, ale gdzieś to się wszystko rozmyło. Nie wiem, czy podzielą Państwo moje <laughs> wrażenie, że były bardzo dobre chęci, ale gdzieś one w pewnym momencie przegrały konfrontację. Nie wiem z czym, czy z księgowością, czy z chińskim gustem, bo ten samochód też był projektowany w taki sposób, żeby w Chinach się dobrze sprzedawać. To w Europie sukcesu nie odniosło. No i ten tył też jest całkiem znośny. Bagażnik około 500 litrów, zdemontowana roleta. Tutaj subwoofer. I jeszcze, żeby mieć to z głowy, auto jest całkiem porządnie spasowane, jest ocynkowane, jest ładnie polakierowane, tak? Ja nie zauważyłem tutaj nierówności, jakichś niedoskonałości, tak ogromnych jak ostatnio w Skodzie czy w Fordzie. Więc jeżeli chodzi o to, jak ten samochód został złożony, to jest to w miarę okej. Fotel kierowcy odjeżdża za każdym razem, kiedy wyłączymy zapłon. Włączyłem ten zapłon, żeby fotel przesunął się do przodu, żebyśmy mogli sprawdzić, jak się siedzi. Au. Miejsce na nogi jest, miejsce na głowę jest, no ale jak Państwo widzą, siedzę z linią wzroku praktycznie na słupku C, więc też jeżeli chodzi o wsiadanie, nie wiem, czy zauważyli Państwo, ale delikatnie głową musnąłem o ten element. Ale jest tu całkiem w porządku. Fotele są wygodne. Poczucia luksusu nie ma, ale jest w porządku. A jeżeli chodzi o nogi? Jeśli chodzi o nogi, to tutaj jest całkiem w porządku. Jestem w stanie nawet wsadzić stopy pod fotel kierowcy. Nie ma tutaj żadnego schodka. I tego miejsca tutaj na nogi jest całkiem sporo.
To się mogło podobać. Mogłoby się spodobać 10 czy 15 lat temu. Mamy tutaj nie najtańszy plastik. Tutaj jest taki element z czegoś, co imituje skórę, jest przeszycie, tu jest kawałek drewna i coś mi się wydaje, że to jest naturalne drewno. Jest ciepłe w dotyku, nie jest doskonałe i wygląda na to, że to po prostu drewno. Reszta to oczywiście plastik. Te fotele wyglądają dużo lepiej niż w rzeczywistości trzymają ciało. Mam wrażenie, że się błyskawicznie brudzą. Ten samochód ma 13 tysięcy przebiegu, ma 2 lata, jest z parku prasowego. Natomiast ten fotel, tak jak widać, <laughs> on po prostu wygląda od jeansów, jest poprzebarwiany, powycierany jakoś tak no, mało estetycznie. No ale tak to jest z jasną tapicerką, to nie jest cecha tylko i wyłącznie tego auta, tylko po prostu jak mamy jasną, skórzaną tapicerkę i wsiądziemy w mokrych jeansach, no to potem mamy tak. Tu jest coś w rodzaju alkantary i to chyba nawet jest alkantara. Tutaj jest taki materiał ozdobny. Wygląda to ciekawie. Moje plecy nie lubią tych foteli. Od razu Państwu powiem, są one chyba za miękkie trochę i jakoś mi tutaj niespecjalnie po dwóch godzinach za kółkiem. Też taka ciekawostka <laughs> tutaj Citroen dla swoich chińskich klientów postanowił przygotować taką niespodziankę w postaci przesuwanego fotela z tyłu. I to oparcie można też sobie regulować siedząc z tyłu, jeżeli jesteśmy kimś, kto jest wieziony. Tak na pierwszy rzut oka to nie wygląda nawet źle. Mamy tutaj miękkie tworzywa, to jest takie lekko gumowate. Tutaj jest taka satynowana listwa, jest drewno przechodzące od lewej do prawej, czyli zachodzi ono tutaj nam i komponuje się z tym, co jest na drzwiach. Mamy oczywiście tutaj duży ekran i mamy piano black. Tutaj to jest duża połać z plastikiem piano black. Natomiast mamy na szczęście też taki fizyczny panel z przyciskami, pokrętłami do obsługi klimatyzacji, podgrzewanych foteli. On jest całkiem wygodny. Jedna, <laughs> jedyna rzecz, która na początku mnie trochę zdziwiła, to to, że przycisk wywołujący nam menu klimatyzacji, które paradoksalnie może się przydać, dlatego że jeżeli chcemy wyregulować sobie na przykład kierunek nawiewu, no to <laughs> brakuje tutaj tego przycisku. Wystarczyłby tutaj przycisk do zmiany kierunku nawiewu i całą resztę możemy sobie już obsłużyć przy pomocy tego panelu. Natomiast tutaj ktoś o tym nie pomyślał, doszedł do wniosku, że ten przycisk będzie służył do wywoływania menu klimatyzacji i to menu klimatyzacji jest nam potrzebne tylko i wyłącznie do tego, żeby zmienić sobie kierunek wiatru. Proszę zobaczyć. Czyli tutaj jakby podgrzewanie foteli możemy sobie włączyć przyciskami, możemy sobie włączyć tym menu, to menu wywołujemy tym przyciskiem.
I tak naprawdę jest mi to potrzebne tylko wtedy, kiedy chcę wyłączyć na przykład nawiew na twarz albo zmienić kierunek. Czyli to równie dobrze mógłby być ten przycisk po prostu do zmiany kierunku i byłoby ok. Dlatego, że tutaj, żeby to wywołać, to sobie można klikać. Ja na początku myślałem, że to właśnie jakby tak jak w innych autach, że jak sobie tutaj klikniemy, to nam wyjedzie to menu klimatyzacji. Guzik, trzeba wcisnąć ten przycisk. Przycisk do świateł awaryjnych, fizyczny, całkiem wygodny. Pokrętło z prawej strony producent założył, że to pasażer będzie częściej tego pokrętła używał, dlatego że kierowca ma tutaj te przyciski. Jeżeli chodzi o kierownicę, to ona jest taka <laughs> trochę kwadratowa. Ten ekranik jest tutaj malutki i jest moim zdaniem totalnie beznadziejny, jeżeli chodzi o to, jak go zaprogramowano i do czego służą poszczególne przyciski.
Śpiewa, to może i lubię.
Tutaj możemy sobie zmienić stację radiową, tym możemy sobie zrobić ciszej, głośniej. I tutaj tak naprawdę jest to... Proszę zobaczyć, jeżeli tymi przyciskami robię ciszej, głośniej, to ani tu, ani tu nie pojawia się żaden wskaźnik, ile tak naprawdę tej głośności żeśmy zrobili. Natomiast jeżeli pokrętłem kręcimy, to się już pojawia. I teraz, jeżeli zdążymy, o, to nagle się okazuje, że to może współpracować, <laughs> ale tylko przez chwilę. Jest tutaj sporo takich drobnych baboli, tak jakby ten samochód nie trafił w ręce testerów, nie trafił w ręce osób, które no, wcześniej te samochody jakoś konfigurowały, tylko jakby tutaj poszli zupełnie na żywioł i jakby ten samochód naprawdę budowali z całym szacunkiem hydraulicy albo elektrycy, albo no, osoby, które korzystają z samochodów, no ale nie są wyspecjalizowane pod kątem tego, żeby sobie to wszystko sprawdzać, tak? I żeby tę ergonomię tego samochodu, przyjemność korzystania w jakiś sposób wycyzelować, tak? Żeby to wszystko jakoś poprawić. Tutaj jest przycisk do otwierania klapki wlewu paliwa, zupełnie niepotrzebny. Tu może być jeszcze podgrzewana przednia szyba. To auto, które widziałem tam za 160 tysięcy, miało tutaj wszystkie przyciski. Dziwna sprawa, dlatego że <laughs> mamy tutaj regulację wysokości świateł, obsługa tempomatu i zacząłem się tutaj mądrzyć na temat tego ekranu. Mamy tutaj przycisk, którym możemy sobie zmienić to, co jest wyświetlane. Mamy tutaj też wyświetlacz przezierny. I powiem Państwu, że to jest żenada. Znaczy, po pierwsze, ta nawigacja TomToma, która jest w tym samochodzie, jest żenadą, dlatego że nie możemy sobie na przykład powiększyć tego obrazka tutaj na nawigacji w taki sposób, żeby widzieć na przykład całe miasto i żeby zobaczyć, którędy jesteśmy wiezieni przez nawigację. Tutaj pokażę Państwu jeszcze jedną rzecz. O, no tutaj powiedzmy mamy przebieg.
I tym przyciskiem z prawej strony możemy sobie zmieniać pozostałe ustawienia. Ten samochód średnio zużywa około 7,5 litra benzyny na 100 km i jakby potwierdza się to jakby tutaj z obserwacjami, ustaleniami, bo ja ten samochód już kilka razy tankowałem. Natomiast w związku z tym, że to jest tylko 50 km zasięgu, to od razu szczerze mówię, że nie chce mi się go naładować. Naładowałem go raz, żeby zobaczyć, jak jeździ na prądzie. Jeździ i tutaj jakby działa to po prostu. To jest tak tępe w obsłudze. Już pomijam fakt, że to się bardzo długo włącza i wyłącza, ale to jest po prostu tak nieprzyjemne i zrobienie czegokolwiek tutaj na tym ekranie, może poza wyborem stacji radiowej, jest po prostu jakąś taką katorgą, tak? To znaczy tak po prostu czuć po tym aucie, widać to na każdym kroku, że to nie jest przetestowane. Tu jest chyba za słaby procesor. Ten ekran też jest jakiś taki najtańszy i mówię, tutaj też często jest tak, że po prostu nawet nie wiemy, co my żeśmy dotknęli, bo żeby przesunąć ten ekran, no to powiedzmy, że łapiemy i przesuwamy i okej, ale tutaj odpowiedź tego ekranu jest taka, że nigdy nie wiemy, czym to się skończy. Czy jeżeli złapię tu i przesunę, to włączą mi się podgrzewane fotele, czy też nie. No jest to takie naprawdę słabe, po prostu słabe, bardzo. I znana z koncernu Stellantis dźwigienka do wyboru kierunku jazdy, akurat moim zdaniem całkiem wygodna, plus przycisk P, jeżeli chcemy auto zaparkować, przyciski do wyboru trybu jazdy, czyli auto może być w trybie elektrycznym, wymuszonym, komfortowym, hybrydowym albo <laughs> sportowym. Jeżdżę najczęściej w tym trybie hybrydowym. Mały figiel bym zapomniał zerknąć pod maskę. Siłownika brak. A jeżeli chodzi o to dodatkowe zabezpieczenie, no to jest ono bardzo podobne do tego, które jest w Citroenie C4 Grand Picasso, gdzie też jest taka plastikowa klamka. A wiem, bo akurat mam rozebranego C4 Grand Picasso. Dumny napis PureTech. Chociaż to jest silnik 1.6, 180 koni, tak? Plus hybryda łączna, moc 225 koni. No ale to też jest silnik z tej wspaniałej rodziny PureTech, chociaż czterocylindrowy. Zabawne jest to, że to w ogóle nie wygląda jak nowe auto. <laughs> 12 tysięcy kilometrów, 2023 rok, park prasowy, ale jakieś to takie wszystko już troszeczkę zużyte. I być może odpowiedzią na pytanie, czemu ten samochód się tak długo ostał w parku prasowym, jest to, że chyba był uszkodzony. Proszę zobaczyć, ta lampa jest oryginalna. To jest lampa, z którą auto opuściło fabrykę. 23 dzień sierpnia, przepraszam, 11 dzień sierpnia 2023 roku. Tutaj tej naklejki brakuje, Ta śrubka była odkręcana, tutaj chyba jakaś drobna stłuczka była i podejrzewam, że ten samochód też ze względu na to, że jest to bardzo nietypowa konstrukcja, być może po prostu długo czekał na części i dlatego <laughs> musi swoje jeszcze w parku wyjeździć. Natomiast no jest to samochód z 2023 roku. Przejedźmy się w takim razie. Zacząłem od tego, że ten samochód to kwintesencja tego wszystkiego, co było złe w koncernie Stellantis zarządów Tavaresa. Natomiast wspomniałem też o tym, że ten samochód ma kilka zalet. I niewątpliwą zaletą jest zawieszenie tego samochodu. Ono jest wyposażone w te progresywne ograniczniki hydrauliczne, czy raczej progresywne hydrauliczne ograniczniki. Jest to takie rozwiązanie, które ma za zadanie lepiej tłumić nierówności, zamieniać je w takie lekkie rozbujanie. To nie jest rozwiązanie czysto hydrauliczne, tak jak w starych Citroenach C5 i wiedzą Państwo, że jestem ogromnym fanem tego rozwiązania. Natomiast ten samochód faktycznie jeździ trochę inaczej niż wszystko, co jest dookoła. I to naprawdę robi swoją robotę. Jeżeli ktoś lubi miękkie samochody, to ten faktycznie jest miękki i komfortowy. I myślę, że tutaj już po 100 metrach można się zorientować, że to jest coś innego niż Passat, niż Skoda, niż Opel, niż BMW czy Mercedes. Jeżeli nie ma tam oczywiście w Mercedesie Airmatica, czyli zawieszenia pneumatycznego. To jest bardzo przyjemny samochód, bardzo fajnie resorowany, w dodatku nieźle wyciszony. I tutaj cisza w tej kabinie, ona robi wrażenie. Szyby są podobno klejone i akustyczne. Patrzyłem, one nie są zbyt grube, no ale faktycznie trochę lepiej tłumią dobiegający z zewnątrz hałas niż taka standardowa szyba. I to zawieszenie naprawdę można polubić. Zwłaszcza jeżeli ktoś lubi takie miękkie, komfortowe, przyjemne samochody, właśnie takie przyjemne na takiej zasadzie, że one nie mają tego sportowego genu, dlatego że sportowego genu w tym aucie nie ma prawie w ogóle. Kompromisem od tego dość dużego auta, 4,80 m, jeżeli chodzi o takie miękkie zawieszenie, jest to, że ten samochód bardzo nie lubi szybko pokonywać zakrętów. Bardzo nie lubi. <laughs> Mam wrażenie, że się lusterkami będzie na niektórych podpierał. I też te siły, które działają tutaj na nasze ciało w trakcie szybciej pokonywanych zakrętów, są po prostu przeogromne. No dobra, gdzie te wady? <laughs> Bo na razie wymieniłem, wydaje się, bardzo dużą zaletę tego samochodu, czyli po prostu fajne zawieszenie. Tak, zawieszenie jest bardzo fajne, układ kierowniczy też jest wystarczająco precyzyjny, dobrze daje informacje, co dzieje się z kołami. Jakby tutaj zastrzeżeń nie ma. To jest dobra robota. To, co mi przeszkadza w tym samochodzie, to jest napęd. I też od razu Państwu powiem, żeby to też nie zabrzmiało tak, że to się w ogóle nie nadaje do jazdy i tak dalej. To jest samochód, który przy takiej bardzo spokojnej podmiejskiej jeździe, tak jak teraz sobie jedziemy 50 na godzinę, ograniczenie do 50 na godzinę. Proszę też zwrócić uwagę, że ja tutaj nic nie wyłączyłem i nie pokazałem Państwu, gdzie jest przycisk do wyłączania tego systemu, który ostrzega nas o tym, że przekroczyliśmy prędkość. Jego tutaj nie ma. To jest stary samochód. To jest samochód homologowany jeszcze przed wprowadzeniem tych przepisów, więc on wie, jaka jest prędkość, wyświetla mi to na wyświetlaczu przeziernym. Natomiast nie interweniuję, nie muszę tego wyłączać, <laughs> dlatego że No po prostu ten pipczyk jeszcze nie był, jak ten samochód rejestrowano i homologowano, wymagany. To jest zaleta. Mamy tutaj ośmiobiegową skrzynię automatyczną Aisina, czyli to jest jeszcze to starsze rozwiązanie. Teraz już Stellantis przechodzi na sześciobiegowe skrzynie dwusprzęgłowe, które moim zdaniem pracują gorzej. I ta skrzynia jest bardzo fajna, bardzo ją lubię w połączeniu z silnikiem 1.2 PureTech 130 koni. Również z silnikiem 1.6, tak po prostu 1.6 Turbo, jak był gdzieś tam kiedyś dostępny, 180 koni też to przyjemnie jeździło. Natomiast nie lubię tego samochodu z tą hybrydą plug-in. 180 czy 225 koni to już bez różnicy. Najbardziej nie lubię tej najmocniejszej, tej 300-konnej z Peugeota. Tam to już jest w ogóle masakra. Natomiast tutaj przeszkadza mi to, że ten samochód w trakcie takiej normalnej jazdy, nie takiego snucia się, jakie uprawiam teraz, bardzo przeszkadza mi to, że ten samochód od czasu do czasu szarpie. I że ja niestety, jadąc tym samochodem tak po prostu do miasta i stojąc w korkach, na minutę dostaję przynajmniej kilka jasnych komunikatów z nadwozia, z podwozia, że tam się bieg włączył, wyłączył, że silnik spalinowy się wyłączył, że silnik spalinowy się włączył, że się silnik <laughs> elektryczny uruchomił. Ten samochód cały czas daje jakimiś wstrząsami, wibracjami znać, że coś tutaj w tym mechanizmie się zmienia. Zmiana biegów, dołączenie silnika elektrycznego, to jest za każdym razem jakieś takie małe, ale nieprzyjemne szarpnięcie. Tyle firm stosuje teraz te rozwiązania typu hybryda plug-in i większość robi to po prostu dużo, dużo lepiej. W Volkswagenie to, co nie wychodzi, w niektórych Volkswagenach, to dwa hamulce, czyli ta wyraźna różnica pomiędzy hamowaniem rekuperacją a hamowaniem klockami hamulcowymi. Tutaj też jest ona zauważalna. I też w trakcie hamowania, takiego lekkiego dohamowywania bardzo często zauważamy, że wyłączył się silnik, tak? <laughs> Albo że włączył się silnik, albo że zmienił się bieg. I też zauważamy, że trzeba troszeczkę mocniej dohamować. Konfunduje, wprowadza mnie w błąd ten samochód cały czas, dlatego że właśnie podczas tego hamowania, jak tutaj coś się dzieje z tym silnikiem, coś się włączy, coś się wyłączy, to ja nie wiem, czy ja mam mocniej hamować, czy ja mam słabiej hamować, czy ja zahamuję. I mówimy tutaj o takich wartościach minimalnych, czyli o hamowaniu z prędkości 30 km na godzinę do zera. Normalny ruch miejski. Nie jest to przyjemne auto. Teraz dohamowuję z 70, przede mną światła i teraz było jakieś szarpnięcie, teraz się wyłączył silnik elektryczny. Nie chcę tego wszystkiego czuć. Nie chcę tego wszystkiego. No po prostu naprawdę to da się to zrobić. No teraz się włączył silnik elektryczny i to jest...
Teraz się włączył silnik spalinowy. Mówię, jakby za dużo tego jest wszystkiego, za dużo jest tych poszarpywań, za dużo jest tego wszystkiego. No, i to jest, to już jest i tak poprawione względem tego, co żeśmy na początku testowali. Pamiętam Peugeot 3008 z tą hybrydą 1.6 225 koni, to była masakra. Tamten samochód naprawdę potrafił tak mocno kopnąć, tak mocno szarpnąć, kiedy coś tam się nie zatrybiło, czy zmiana biegu, czy wyłączenie, czy włączenie tego silnika spalinowego było w nieodpowiednim momencie, czyli na przykład w momencie zmiany biegu. No, tam to było naprawdę niefajne i dziwne. No, tutaj jest powiedzmy troszkę lepiej, tak? Ale nadal to nie jest moja ulubiona hybryda, ta 1.6 225 koni. Być może teraz w tych nowszych samochodach już rocznik 2024, 2025 to poprawili. Natomiast to jest ciągle tak, jak było na początku, czyli niezbyt to jest doskonałe. Jeszcze <laughs> jedną rzecz wczoraj zauważyłem. Nie mam Państwu teraz tego jak pokazać, ale miałem okazję wczoraj rozpędzić ten samochód tam do 120 km na godzinę i w przedziwne wibracje wpada ten napęd przy takich prędkościach powyżej 100 km na godzinę, jeżeli faktycznie wduszamy ten gaz. Znaczy, mam wrażenie, że ta buda się trzęsie. Są wibracje na kierownicy, są delikatne wibracje na całym samochodzie. Tak jakby tutaj coś było nie tak. Może to być cecha tylko tego egzemplarza. Może to być też już podbita trochę przez zużycie, przez te 13 tysięcy kilometrów cecha wszystkich egzemplarzy. Nie wiem, <laughs> ale mówię, było to dziwne. Ale już tak na puentę, powiem Państwu, że tak jeżdżę tym samochodem już parę dni i na początku to była masakra. To znaczy, bolą mnie trochę plecy od tego auta i niezbyt przyjemnie mi się z tego samochodu korzysta, głównie przez ten silnik i przez tą skrzynię biegów i przez tą hybrydę. Natomiast <laughs> patrzyłem na ten samochód przez cenę, czyli przez te 250 tysięcy złotych. Zresztą na początku myślałem, że to jest takie 250, ale tam i tak, i tak trzeba będzie do wszystkiego dopłacić, czyli tam szklany dach, head-up display i tak dalej, i tak dalej, za wszystko płaci, łącznie ci to wyjdzie 300. No to już naprawdę fajne Volvo albo Mercedesa można za te pieniądze kupić. Natomiast jak dzisiaj odkryłem, że to kosztuje 160 tysięcy w takiej wersji i dostajemy hybrydę plug-in, czyli samochód, który możemy w sporej części też wykorzystywać na krótkich odcinkach jako auto elektryczne i że to będzie nowe, <laughs> to pomyślałem sobie, że okej, za 160 tysięcy to chyba bym nie pogardził. Na pewno nie zagłosowałbym na ten samochód własnymi pieniędzmi, bo też nie ma się tutaj co oszukiwać, on mi się po prostu jakoś niespecjalnie podoba, jeżeli chodzi o kształt karoserii i no tak nie za bardzo. Ale 160 tysięcy to <laughs> już jest taka bardziej uczciwa cena niż te 250 tysięcy, bo to jest taka cena zaskakująca. I jak ten samochód wprowadzali na polski rynek w Stellantis, no to my żeśmy się faktycznie pukali w głowę, pytając, kto to kupi za te pieniądze.
Skoro są w sprzedaży auta z rocznika 2023 i 2022, okazuje się, że mieliśmy trochę racji. To wszystko na dziś. Pięknie Państwu dziękuję. No i zapraszam na kolejne odcinki już niedługo. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.